Dzień dobry, 193 dzień z 365 dni z zapuszczania brody. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj tak w sumie ostatnio był film. Minęło 3 dni i nagrywam znowu, a nagrywam, bo będę farbował długą brodę. Już od jakiegoś czasu chciałem ją zafarbować. Zobaczymy, jak ta broda się zafarbuje. Dobra, dzisiaj byłem na małych zakupach i kupiłem, to wam tak pokażę na szybko. Kupiłem jeszcze dwie rzeczy. Kupiłem Bonda balsam po goleniu z wodą kolońską. Powiem wam, pierwszy raz coś takiego widzę. To wygląda tak. Nie jest to w szklanej butelce, tylko w takiej plastikowej. Kurde, zapach ma to. No taki, nie wiem, czym to pachnie. Coś jakieś słodko, ale co tu jest w ogóle? Dobra, to później zrobię recenzję, znaczy recenzję, później wam to pokażę. I kupiłem sobie białą Niveę, krem do golenia. Nie wiem po co, no ale będzie. No, to jak będę się golił, to wam pokażę. Dobra, to tylko tak na szybko wam pokażę. Pokazałem moje dzisiejsze zakupy. Dobra, tutaj dajemy to. No ale najważniejsze jest to. No to co? To jest ta sama farba co ostatnio, co wcześniej użyłem. Oczywiście już wcześniej była chyba po 10 zł czy po 11, teraz już 14,50 albo 15,50 z Rossmanna. Dobra, mieszamy to. To daję do tego i mieszamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Opala. Sobie tu muszę pomóc.
Powiem wam, no, ta farba ma zaletę taką, że po niej nie ma odrostów, tylko po prostu ona znika. No a wada taka tej farby jest, że ona starcza na 3 tygodnie. Dobra, chyba wszystko. Teraz mieszamy. Teraz mieszamy. Dobra, ja wam to przewinę, żebyście nie musieli widzieć, jak ja to kurde przez pół godziny mieszam. Chyba jest to już wymieszane. I na opakowaniu teraz widzę, że pisze, wcześniej tak nie pisało, to jest jakieś nowe opakowanie. Teraz jest pierwsze siwe włosy 5 minut, większa ilość siwych włosów 10 minut, znacznie większa ilość siwych włosów 15 minut. Ja zrobię na 20 minut, chyba ostatnio robiłem. Zrobimy może na 25. Albo na 20, zobaczę. Dobra, będzie. Będzie. Damy sobie tutaj ręcznik, żeby się nie ubrudzić. Bo tą brodę mam, widzicie. No najlepiej by było ściągnąć tą koszulkę. Aha, jeszcze coś. Jeszcze ten krem, nie? Tylko może troszkę tego kremu damy. Bo ostatnio, z tego co pamiętam, to na tych bokach. O, tutaj wyciągniemy. Samemu też ciężko. Muszę tutaj wsadzić ten ręcznik. Co ja to robię? Nie, no to bym tak nie ten. Dobra, pal licho z tym. O, jakoś tak. Jakoś tak spróbuję. Dobra. No to co? Zakładamy te rękawiczki, co tu są. Zakładamy te rękawiczki. Ja sobie to zrobię tym kremem lekko, żeby później szyję nie robię, bo nawet jak coś, to i tak nie będzie widać. Tu dałem trochę za dużo tego kremu. Dobra, będzie. Będzie grzebień, mam naszykowany taki plastikowy. Pakujemy to.
No zaraz teraz to nie odpakuję. Dobra, jest. Wyciągamy rękawiczki. Wyciągamy. Mogłem wam zrobić, ja jeszcze wam pokażę tą brodę, ja strasznie mam tu siwą. I później zobaczymy po... No już żeście widzieli, jak to ogólnie wygląda, bo już taki film z farbowania wam robiłem. Zobaczymy, czy w ogóle starczy tej farby na taką długą brodę, nie? By jaj nie było, że nie starczy. A jutro zamknięty sklep. Dobra. To ucinamy. Ale by mi to spadło. Okej, co robimy? Wciskamy to na brodę. Kurde. Tu na brodę. Najważniejsze tu na te siwki. Dobra, na razie zrobimy tak. Aha, bo to będę za chwilę miał uwalone tą rękę. No trudno. Teraz wezmę tego grzebienia.
<laughs> Tak wygląda fajnie biało. Dobra, słuchajcie. Patrzymy na czas. Jaki mamy czas? 18:16, 18:20, 18:40 się widzimy. To będzie 24 minuty. No dobra, słuchajcie, jest już 36 albo już nawet 7. 36. No to jeszcze chwilę to potrzymam. I tyle. Powiem wam już, cała gęba mnie szczypi. Jak widzicie, ściemniało to. A to jest Natural Brown, czyli naturalny brązowy. To jest ta sama farba, co ostatnio miałem. 15 minut. Dobra, mi wyjdzie w sumie 20. Jakbym przytrzymał, to za 24 minuty by mi wyszło. 37, dobra. 3 minuty, 21 minut. Piszę 15, a trzymałem 21 minut. Więc pierw płukam to wodą, a później to szamponem i dam sobie jakiś olejek, żeby trochę wzmocnić te włosy, nie? No i dobra, słuchajcie. Broda czarna jak węgiel. Nie wiem, czy w ogóle tu widać. No ona wiadomo, że zjaśnieje. Ja ją suszarką teraz potraktowałem, żeby wyschła szybciej. Zaraz dam sobie może jakiś balsam. Albo olejek. Olejek dam. Trochę zamkniemy. Żeby ona trochę... Nawet tak się nie uwaliłem. Dam sobie Proraso. No i co? No wystarczyło na taką długą brodę tej farby. Ja ogólnie tą brodę mam w trzech kolorach, nie? Siwą, ryżą i brązową. I jeszcze, nie wiem, jakąś ciemną. Ogólnie mam trzy kolory. Teraz to widzicie, jest jednolite, nie? O. Nawet to chyba dobrze wyszło. Grzebień. Jest z tym trochę zabawy.
No ale dobra, efekt końcowy taki, słuchajcie. Nie ma źle. Zaś będzie 3 tygodnie spokój. Już chyba nie będę farbował raczej, bo to tak jak wam mówię, chciałem też zobaczyć, jak to na długiej brodzie wygląda. Ale ja, jeśli chodzi o farbowanie, kiedyś byłem bardzo przeciwny, a teraz wam powiem, czemu nie. Na pewno to jest bardziej teraz ciemna, jednolity kolor, nie? Więc tak było. Dobra. Na dzisiaj tyle. Gorąco Was pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.